Serdecznie Państwa witam na
Jak się pan czuje?
Czuję się świetnie.
Nocy Świętojańskiej w Bukownie i życzę Państwu doskonałej zabawy, takiej jak co rok, bo to już czternasta noc świętojańska.
Dzień dobry. Jak się pani czuje?
Organizatorzy jak zwykle przygotowali tutaj szereg atrakcji.
Dzień dobry.
Jedna już za nami, przejazd na Byle Czym.
Zapraszam na moją wieś bardzo często. Noc Świętojańska, najlepsza wieś, wieś i impreza w gminie.
O się nawdychałem tego powietrza ekologicznego, tam wtedy wstaję z tego zaciągu.
Bardzo wszystkim.
Jak cyganek.
Przekazuję głos twórcom.
Dzień dobry, ja nazywam się Ewa Jaromin, a to prawdziwe oblicze naszej rodziny.
Wrócimy z wynikami konkursu i przedstawimy dalsze części naszego programu na dzisiaj. Dziękuję.
To jest liść bukowiański zebrany z bukowiańskiego drzewa w Bukownie. Bukowna.
Witajcie kochani w vlogu z Bukowny, z Nocy Świętojańskiej. No, co mamy do, ciekawego do powiedzenia? Dopiero zaczęła się ta impreza, ta biesiada, ten festiwal, ten po prostu, ten event.
Ten event.
E, dopiero rozpoczęliśmy. Wracamy teraz do domu po rozpoczęciu, gdyż ponieważ mamy parę rzeczy do zabrania, musimy tutaj, wiecie, się przygotować lepiej.
Okulary. Jechaliśmy na bryczce.
Jechaliśmy na bryczce i z Pascalem mamy takie jedno przemyślenie. Jakie mamy przemyślenie?
Takie mam przemyślenie, że po prostu odczuwamy wewnętrzną chłopomanię. Tak jak... Yy... Żeby teraz się nie zbłaźnić.
<laughs>
Chłopomania to była młoda Polska.
Tak.
Tak, młodo, jak, jak młodopolacy z epoki młodopolskiej. Tak właśnie odczuwamy.
No.
Kocham wieś całym sercem. To jest właśnie liść, którego ja będę kochał.
Zapraszam na mój basen.
Basen w Bukownie.
Idziemy. Idziemy przez miasto. Przez miasto.
Hi guys. Hi guys. I'm
Vibe. Such a vibe. Patisiu, Patisiu.
Golden Hour jest kochana. Golden Hour. Frisbee.
A.
Brawo!
Ładnie taki wystający.
Będzie
Wow, such a vibe.
I rytmiczny i żwawy.
Such a
Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Stand by me. Stand by me. If
Wszystko widać, wiecie?
No, ale parujemy.
Wszystko. Parujecie bardzo.
Para. Para musi być.
O Jezu! Ej, ale to serio wygląda...
Afroloki się zamoczyły, kurwa jego mać.
Oj, oj, oj.
<laughs> Jakaś laska się moczy.
Kiedy komukolwiek komuś złożę obietnicę.
Zwalniam cię.
Basenik.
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 Cały czas po mnie zapierdala jakaś mrówka, mam tego dość.
A ty, Pascal, wchodzisz czy nie wchodzisz?
Chodź, co ci powiem.
O, paniusia, paniusia weszła.
Chodź, ci powiem, o co chodzi.
Paniusia da spróbować.
Dziękuję.
Ej, ale patrz, patrz, widzisz, Alina? A dobra, nieważne. W tej, kam- w tej kamerze tak widać, że takie są mini kropelki.
Mini kropelki.
I ona będzie nas miała jako wielkie krople. Jako wielkie krople.
<laughs>
Wielkie giga krople.
Chodź, Kasia, powiem ci, jaki jest...
Temat.
Wszyscy są pizdy.
Temat jest taki, że ja chcę iść do basenu, ale po prostu obiecałem Patrycji Kosobuckiej, że poczekam na nią po prostu, zanim wejdę do basenu.
O, idzie, idzie, idzie Oliwia.
Dalej jej nie ma.
Gdzie jest Patrycja?
Idzie Szymon.
Idę.
Patrycja, dawaj, bo ja na ciebie czekam! Ty kutasiaro, dobra, ja już chodzę.
A czekaj, Wiktoria Pędzikowska.
O, typowo.
Kurwa. Co to jest? Boska, włoska,
Tą. To wielką.